Od powitania i sympatycznych rozmów z członkiniami kół gospodyń wiejskich Jan Krzysztof Ardanowski, minister rolnictwa i rozwoju wsi, rozpoczął wizytę w Jedwabnem. Najważniejsze były rozmowy o problemach kraju i rolnictwa.
Chcę podziękować za gościnność tu na Podlasiu. Są tu również moi przyjaciele, z którymi od wielu lat się znam. Zawsze tutaj z wielką radością przyjeżdżam, bo tu można naładować te polskie akumulatory. To jest szalenie ważne. Chcę Wam podziękować serdecznie za poparcie dla Andrzeja Dudy w pierwszej turze i prosić o to, żebyśmy nie spoczęli na laurach. Ta druga tura przed nami. Proszę nie tylko samemu wziąć udział, ale jeszcze przekonać najbliższych, znajomych, przyjaciół, sąsiadów, pomóc, jeżeli trzeba również w dowiezieniu, w pomocy. Każdy głosuje w sposób tajny oczywiście, ale po to, żeby pomóc ludziom, którzy może mają kłopoty z transportem, nie jest niczym złym. Jest to pomaganie ludziom również w procesie demokratycznym. Chcę Państwu na spokojnie wytłumaczyć, dlaczego wybór Andrzeja Dudy jest wyborem racjonalnym, mądrym, dobrym. Nie tylko dla obszarów wiejskich, nie tylko dla małych miast. Jest to wybór dla całego państwa. Oczywiście mnie najbardziej interesują sprawy związane z rolnictwem, bo przecież za to odpowiadam. I muszę powiedzieć, że budzi to nawet pewnego rodzaju zazdrość u ministrów rolnictwa w innych krajach Unii Europejskiej, tak silne poparcie ze strony głowy państwa dla spraw wsi i rolnictwa w Polsce. Tuż przed koronawirusem, tym nieszczęściu, które przecież dotknęło również i rolnictwo, udało się zorganizować na moją prośbę w Warszawie spotkanie 9 ministrów rolnictwa naszej części Europy. Przyjechali, przygotowaliśmy wspólną deklarację, deklarację warszawską oczywiście, bo w Warszawie podpisaną, która mówi o tym, że jest potrzebny duży budżet wspólnej polityki rolnej, że konwergencja zewnętrzna, czyli wyrównanie dopłat, nie jest żadnym przywilejem, żadną łaską, tylko czymś, co się absolutnie po 16 latach obecności w Unii Europejskiej po prostu należy. O tym, że nowe wymagania wobec rolnictwa, zdefiniowane jako Zielony Ład, muszą wiązać się również ze specjalnymi wsparciami, żebyśmy my, rolnicy, byli w stanie wykonać to, czego społeczeństwo europejskie od nas oczekuje. W przeciwnym wypadku to będzie katastrofa dla rolnictwa, jeżeli byśmy mieli wprowadzić te wszystkie wymogi, tak jak sobie życzy społeczeństwo, nie mając wsparcia, nie mając możliwości inwestowania.
Łatwiej być ministrem rolnictwa, kiedy ma się prezydenta, który interesuje się rolnictwem i lubi wieś, powiedział minister Jan Krzysztof Ardanowski.
Część tych ministrów, z niektórymi jestem na ty, mówią, wiesz, tobie to jest może łatwo być ministrem rolnictwa w Polsce.
Mnie prawie, że włosy dęba na głowie stanęły. Mówię, ale o czym wy mówicie? Wielki kraj, problemy seriami się kładą. To susza, to problemy rynkowe, to ASF, to nie wiadomo co. I wy mówicie, że nie jest łatwo być ministrem rolnictwa. Nie, nie, nie w tym znaczeniu. Ty masz poparcie głowy państwa. Rolnictwo w Polsce ma poparcie prezydenta, a nie jest to powszechne w każdym kraju europejskim. To wam jest łatwiej. I proszę państwa, rzeczywiście to wsparcie całego rządu, również ministrów, również i pana ministra tu od was, waszego mogę powiedzieć, Darka, to wszystko powoduje, że te problemy, które przed rolnictwem stają, ciężko, ponieważ problemów jest mnóstwo, ale rozwiązujemy. To stanowisko tej deklaracji warszawskiej nie pojedynczego kraju, tylko 9 krajów, 1/3 Unii Europejskiej. Właśnie tak się negocjuje, tak się buduje grupy, że nie poszczególny kraj negocjuje dla siebie, walczy, żeby coś mu z tego bogatego stołu skapnęło, tylko organizuje sojuszników i kraje naszej części Europy właśnie w Polsce upatrują tego naturalnego lidera jako kraj większy, o większym rolnictwie, o większej ilości ludzi, większym terytorium, jako tego naturalnego lidera i my takim liderem od dawna powinniśmy być, a nie próbować podczepiać się pod jakąś ze stolic Europy Zachodniej, jak to czynili nasi poprzednicy.
Wizyta ministra rolnictwa to wyraz uznania dla pracy naszych rolników, powiedział Adam Niebrzydowski, burmistrz Jedwabnego.
Przed nami bardzo ważny czas, bardzo ważny okres. 12 lipca będzie decydować się, jaką drogą pójdzie Polska. A tutaj widać, że jeżeli chodzi o tereny, zwłaszcza tutaj okolice Jedwabnego, powiat cały łomżyński, to są tereny typowo rolnicze. Mają za co rolnicy dziękować i ministrowi, i prezydentowi, który wspiera polski rząd. Wyraz tego dali w pierwszej turze, gdzie w obwodach wiejskich ponad 80% nawet poparcie było, także to jest olbrzymie zaufanie, ale też i podziękowanie dla pana prezydenta. Licznie stawiły się nasze koła gospodyń wiejskich, mamy ich 7 na terenie naszej gminy, są wystawki regionalne, produkty, także będzie można się coś posilić, jest wysoka temperatura, także i można będzie się na pewno napić. Ale przede wszystkim też problemy rolników i propozycje planów, jakie będą wdrażane w rolnictwie w najbliższych miesiącach, latach, także tutaj rolnicy przede wszystkim oczekują też i rozmowy z panem ministrem. Myślę, że tutaj będzie ku temu skłonność.
W spotkaniu uczestniczyli także poseł Lech Antoni Kołakowski i Marek Olbryś, wicemarszałek województwa podlaskiego.
Minister Jan Krzysztof Ardanowski przyjedzie tu z wielką radością, tym bardziej, że mieszkamy w tej części Polski, która jest Tą krainą mlekiem płynącą, poza Narwią mlekiem płynącą. Cieszę się z wizyty, jest to też docenienie ciężkiej pracy rolnika, potu wylanego rolnika na rzecz produkcji w rolnictwie. Wizyta jest docenieniem, tak jak powiedziałem, produkcji, ale też spotykamy się w okresie, kiedy są wybory, jest druga tura wyborów prezydenta Rzeczypospolitej. Chciałbym, aby ten teren dobrej produkcji rolniczej jednogłośnie wybrał prezydenta Andrzeja Dudę.
Ja myślę, że również to jest wizyta taka dziękczynna ministra rolnictwa pana Ardanowskiego, który chciał powiedzieć, że chciał podziękować dla mieszkańców za tak liczny udział w wyborach, ale też dobry wynik 77% pana prezydenta Dudy. I tutaj jest dwa powody, do których przyjeżdża właśnie podziękować mieszkańcom, zachęcić do ponownych wyborów, ale też zwrócić uwagę, że to jest gmina, która mlekiem i rolnictwem stoi i to jest też dobra wizyta takiego naszego gospodarza od rolnictwa. Wiemy również, że burmistrz Jedwabnego również jest rolnikiem i stawia dużą poprzeczkę na dobrą jakość rolnictwa w tym regionie i to z tego się również cieszymy i będziemy o tym rozmawiać.
Zgodnie z polską gościnnością przez cały czas można było częstować się wypiekami i kanapkami przygotowanymi przez koła gospodyń wiejskich.
Najbardziej zależy nam na rozwoju kół, żeby naszą działalność rozszerzać cały czas o różne tam dziedziny i kulinarne, i sztuka ludowa, wiadomo, i wioskę w jakiś sposób promować w gminie, w powiecie, w województwie. Akurat nasze koło w ubiegłym roku wygrało pierwsze miejsce w konkursie stoisko dożynkowe w Tykocinie były dożynki wojewódzkie i udało nam się zdobyć pierwsze miejsce. Teraz organizujemy dwutygodniowe takie zajęcia dla dzieci wakacyjne. Zaczynają się 13 lipca i dzieciaki będą przychodzić, będą malować, gotować. Zwłaszcza że rodzice w tym czasie mają żniwa, sianokosy. Tak jak u nas na wiosce, no to te dzieci są zostawione same sobie, więc mogą przyjść do świetlicy i koło gospodyń się nimi zajmie.
W spotkaniu uczestniczył także Dariusz Piontkowski, minister edukacji, który przekazał garść informacji o planach związanych z nowym rokiem szkolnym.